Świat materialny, w którym żyjemy, rządzi się swoimi prawami. Podobnie jest w tej rzeczywistości duchowej. Jeśli chcesz nauczyć się poruszać w rzeczywistości Królestwa Bożego, to musisz znać i respektować zasady, które w nim obowiązują. Jedną z kluczowych zasad jest kwestia przebaczenia. W listopadzie 2015 roku otrzymałem wiadomość e-mail od Marcina, znanej postaci scenicznej. Zapytał się mnie, czy byłbym w stanie wynająć mu swoją kamerę na okres 2 dni. Zgodziłem się i zaprosiłem go do siebie. Zeskanowałem jego dowód osobisty, który był załącznikiem do podpisanej przez nas umowy. Pożegnał się, wziął kamerę i wyszedł z mojego mieszkania. Po 2 dniach wysłałem do Marcina wiadomość z zapytaniem, kiedy zamierza zwrócić mi kamerę. Odpowiedział, że trochę mu się przedłużyło i potrzebuje jeszcze jeden dodatkowy dzień, za który postara się zapłacić. Ta sytuacja powtórzyła się w następnych dniach. Okazało się, że Marcin nie zwraca mi kamery, więc zaniepokojony zadzwoniłem do mojego znajomego, który prowadzi jedną z największych wypożyczalni sprzętu filmowego w Polsce. Kiedy podałem mu personalia osoby, Marcina, który wynajął ode mnie sprzęt, odpowiedział tak. Janek, muszę Cię bardzo zmartwić, ponieważ Marcin jest osobą uzależnioną od hazardu. Twoja kamera została już pewnie dawno sprzedana w lombardzie, a pieniądze przepuszczone w kasynie. Marcin okradł również wiele innych osób przed tobą i był taki moment, kiedy udało nam się go złapać w jednym z mieszkań i porządnie obić. Niestety ani groźby, ani takie czyny fizyczne nie przekonały go do tego, żeby zwrócił nam pieniądze. Zastanawiałem się, co zrobić z tą sprawą, ponieważ kamera, którą straciłem, była źródłem utrzymania mojej rodziny. Postanowiłem, że zadzwonię jeszcze do mojego kierownika duchowego, brata Mirka, który pomagał mi wielokrotnie w takich trudnych sytuacjach. Opowiedziałem mu całą historię i dodałem, że dysponuję umową oraz skanem dowodu osobistego i mógłbym zgłosić tę sprawę na policję, ponieważ obawiam się, że Marcin może okraść jeszcze kolejne osoby. Wtedy brat Mirek powiedział do mnie tylko jedną rzecz. Janek, jak myślisz, co na twoim miejscu zrobiłby Pan Jezus? Zastanowiłem się tak pokrótce, ponieważ na pewno nie poszedłby w pierwszej kolejności na policję. I zdecydowaliśmy, że od tego momentu zaczniemy się za Marcina mocno modlić i dodamy do tego post. Ku mojemu zdziwieniu, po kilku dniach od rozpoczęcia modlitwy otrzymałem telefon z nieznajomego numeru. Zadzwonił do mnie pewien człowiek, do którego Marcin zgłosił się, żeby wynająć obiektyw. I powiedział, że jeśli chce, to może nas ze sobą umówić. Od razu ucieszony zaproponowałem, żeby umówił nas na piątek na godzinę 15 przy kościele Stanisława Kostki w Warszawie. Obok kościoła znajduje się restauracja, którą dobrze znam i wiedziałem, że jeśli zajdzie potrzeba, personel tej restauracji stanie po mojej stronie. I tak udało nam się umówić spotkanie, na którym miałem się spotkać twarzą w twarz z Marcinem.
Podjechałem pod restaurację, wysiadłem z samochodu, przywitałem się z personelem pracującym w restauracji. Niestety Marcin się nie pojawił. Czekałem 5-10 minut, cały czas go nie było. Dlatego napisałem do tego naszego wspólnego znajomego, że niestety Marcin nie pojawił się na spotkaniu. On odpisał, że prawdopodobnie wywęszył spisek. Kiedy skończyłem czytać tę wiadomość, podniosłem głowę do góry i przez szklane drzwi restauracji zobaczyłem, że po drugiej stronie ulicy, przy grobie Jerzego Popiełuszki, stoi postać w kapturze. Bardzo szybko dostrzegłem, że to Marcin. Chciałem wyjść z restauracji, ale widziałem, że bacznie obserwuje osoby, które chodzą dookoła, a bałem się tego, że mnie rozpozna. Dlatego musiałem chwilę poczekać i zastanawiałem się, co zrobić, żeby wyjść niezauważonym. Traf chciał, że akurat wtedy po ulicy jechał duży samochód dostawczy, który zatrzymał się na wysokości restauracji i zasłonił drzwi wejściowe. Niewiele myśląc, szybko poderwałem się z miejsca, otworzyłem drzwi i zasłonięty przez ciężarówkę wyszedłem z restauracji. Udało mi się przejść na drugą stronę ulicy i wejść na posesję kościoła przez główną bramę. Kiedy byłem kilka kroków od Marcina, on usłyszał, że ktoś zbliża się w jego kierunku. Bardzo szybko rozpoznał człowieka, którego okradł przed kilkunastoma dniami. Pamiętam, że w tym takim przerażeniu, tym takim amoku zdecydował się na ucieczkę i zaczął biec wzdłuż fasady kościoła. Niestety chodnik był na tyle śliski, że poślizgnął się i wywrócił na ziemię. Pamiętam bardzo dokładnie, że poniosłem go z tej ziemi, posadziłem na schodach i zaczęliśmy rozmawiać. Z jednej strony pamiętam, że miałem w sobie taką złość, gniew, a z drugiej strony widziałem w nim takiego biednego człowieka, który miał tak zatwardziałe serce, że nie do końca rozumiał to, co zrobił. Rozmawialiśmy kilka dobrych minut, które wtedy dla Marcina mogły wydawać się wiecznością. Pamiętam, że jeszcze raz wstał i próbował uciec, ale skutecznie go zatrzymałem po to, żeby powiedzieć mu, po co się z nim spotkałem. Spojrzałem się na niego i powiedziałem: Marcin, zdaj sobie sprawę z tego, że okradłeś mnie z narzędzia, które daje utrzymanie mojej rodzinie. Ale chciałem ci powiedzieć, że ci to wszystko przebaczam. Wtedy wydarzyło się coś niesamowitego. Marcin, który grał do tej pory takiego twardego mężczyznę, po którym czy to groźby, czy prośby spływały jak po kaczce, rozpłakał się jak małe dziecko. Dosłownie jak na kreskówkach fale łez spływały mu po policzkach. Ja byłem tym tak zaskoczony, że nie wiedziałem, co począć, ponieważ dookoła nas chodzili ludzie, był piątek, godzina 15, a ja nie miałem nawet chusteczek przy sobie, żeby dać mu, by otarł sobie łzy. W tej całej sytuacji byłem pewnie tak samo zaskoczony jak i on, ale pamiętam, że powiedziałem do niego tak: Marcin, obok nas tutaj widzisz jest grób Jerzego Popiełuszki, człowieka, który oddał swoje życie za prawdę. Już nie musisz kłamać. Za tobą jest Kościół, gdzie możesz wejść i oddać swoje życie Jezusowi. On na pewno przemieni je o 180 stopni.
Spojrzałem się na niego, podałem mu rękę na pożegnanie i wyszedłem z posesji kościoła. Kiedy ruszyłem samochodem, spojrzałem jeszcze przez lewą szybę i zobaczyłem Marcina, który wycierał swoją zapłakaną twarz rękawami od kurtki. Wstał i kierował się w stronę ulicy. Minęło pół roku od naszego spotkania. Nagle, niespodziewanie, dostałem wiadomość SMS od Marcina, w której napisał, że bardzo żałuje tego wszystkiego, co zrobił do tej pory i zapisał się na terapię dla uzależnionych od hazardu. Jednocześnie napisał też, że chciałby zwrócić wszystkim to, co im ukradł. Ta sytuacja pokazała mi moc przebaczenia, która jest decyzją, aktem woli. Przebaczyć z serca to znaczy wybaczyć mimo uczuć czy emocji, które bardzo często są zupełnie przeciwstawne. Nieprzebaczenie jest niczym otwarty parasol pod spływającymi Bożymi łaskami. Jeśli chcemy, aby Pan Bóg przebaczył nam nasze winy, tak i my musimy przebaczać naszym winowajcom. Główną misją Jezusa Chrystusa było właśnie przebaczenie nam wszystkich grzechów i przekazanie zbawienia w zamian. Dlatego przebaczenie nazywane jest najwyższą formą miłości.